I państwo byli u nas na kastracji, prawda?
Mhm.
Niestety jąderka zostały na miejscu.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Cześć Mateusz, kogo wkręcamy dla ciebie?
Chciałem wkręcić moją dziewczynę Olę.
<laughs> Co u Oli?
Bardzo się przejmowała kastracją kota w piątek.
O, <laughs> wiesz, kot jest pierwszy. Ciekawe, kto będzie następny. <laughs> Jak się czuje Kicia, przepraszam?
Dobrze się czuję. Nic w zasadzie mu nie było po tym.
Dobrze się czuje.
A jak się wabi?
Czarek.
Tak, słucham.
Dzień dobry, panie Alu, witam serdecznie. Telefon jest z gabinetu weterynaryjnego. Witam, witam.
Witam.
Witam serdecznie. Jak się czuje Czaruś, proszę powiedzieć? Dobrze pamiętam imię kotka.
Aha, tak, tak.
Tak, tak.
Czurek wszystko w porządku. Na początku tak właśnie dziwnie chodził, ale to właśnie tam czytaliśmy, że to możliwe, że jeszcze z narkozy się do, do, dobrze nie wybudził, ale, ale tak to, to już się czuje w porządku.
Tak? Mm. Tak. Mhm. Mm.
I skacze, i biega, i wszystko jest okej.
Mm. No właśnie dzwonię w sprawie, że nie do końca. Wie pani, proszę się nie obawiać, nie ma oczywiście zagrożenia życia, zdrowia pupila. Analizowaliśmy materiał, wie pani, poekstrakcyjny, wie pani, po usunięciu. I państwo byli u nas na kastracji, prawda?
Mhm.
Niestety jąderka zostały na miejscu. Sprawdziliśmy, proszę pani, usunęliśmy, proszę pani, gulki Petriego. Pani nie musi wiedzieć, co to takiego. To po prostu no, no, koty żyjące na wolności potrzebują tego, by zaznaczać swoją obecność w środowisku zawsze płci odmiennej. Prawda? Ma pani koteczka gdzieś tam pod ręką, proszę powiedzieć?
Y, tak, no właśnie siedzi naprzeciwko mnie, już się tak wystraszył.
O. No nie, proszę, proszę się nie obawiać, proszę pani, nie, wszystko jest w porządku. Kot jest radosny, pani powiedziała, skacze, biega. Wie pani co? Proszę pomiziać kotka, dobrze? On najbardziej lubi tak pod bródką tutaj, tak?
Tak, tak, ale y, no co dalej z tym, z tym zabiegiem teraz?
Tak. Wszystko jest w porządku, proszę pani, wszystko jest w porządku.
Mówić.
Dobro pacjenta jest dla nas tak samo ważne, jak dobro właścicielki. Proszę pani, proszę, proszę powiedzieć tak, proszę oddychać teraz rytmicznie ze mną. Proszę oddychać, proszę pani. On tam, y, jak często państwo sprzątają kuwetkę po, po kotku?
Y, to znaczy, no kuwetę wymieniamy tak co trzy cztery dni, no w zależności od tego, jak, jak tam jest, no jak tam jest brudno, powiedzmy.
Tak. Tak.
Ostatnio miał właśnie taką rzadką kupę właśnie, o czym mówiliśmy, no to praktycznie cały czas musieliśmy wymieniać, bo cała była taka tylko od razu do wymiany.
Rozumiem. U... Oczywiście, oczywiście. Wie pani co, ja myślę, że najlepiej będzie, jak pani to, to zawsze zawartość kuwety zostawi dla pana Mateusza. Dobrze? Żeby on za karę musiał coś z tego, co tam Czaruś zostawi, musiał coś ulepić. I, i myślę, że to będzie dla niego odpowiednia kara za to wszystko, co,
Ja, ja, ja nic nie powiem, teraz Mateusz niech powie. Mateusz, twoja kolej, no.
co on wymyślił. <clears throat> I no.
Mateusz, proszę, teraz to jest twój moment.
Dziuwas, nie przejmuj się, wszystko jest w porządku z Czarkiem.
Powiedz, Mateusz, Oli, gdzie jest teraz?
R M F Max, wstawaj, nie udawaj.
I powiedz, jak wpadłeś na to, żeby wymyślić taki żarcik, no, o poranku?
A nawet nie wiem, tak mi wpadło do głowy.
Olu, czy ty wiesz, na czym polega kastracja?
Może go zabijam, on wróci do domu.
No, słusznie, słusznie, pewnie.
Ja, by, ja bym chciał, żebyś taki zabieg zaplanowała dla Mateusza.
Tak, tak, my zaplanujemy.
Najpierw jedno, potem drugie.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Max.